You got your keys, but where you going? The third degree just isn't working. 'Cause you walked out without asking me to go. And if I followed you home, would you be alone?
W poprzednim odcinku Little Girl. Czyli mogę cię zaprosić na randkę i chyba nie odmówisz, no bo nie masz chłopaka. Odcinek 4. To tak mam skończyć? To do zobaczenia później. Stary, a ty jeszcze na lekcji? Ej, co ci? Nie odzywaj się więcej do mnie. Dobra, nie zachowujesz się normalnie, ale powiedziałem, nie odzywaj się więcej do mnie. Okej. Dusty! Byłeś tu przez cały czas? Czy ty sobie ze mnie żartujesz? Nie, dlaczego bym miała żartować? Ty myślisz, żem się urwał z lekcji i przyszedł na korytarz, tak? Niby. Czyli widziałeś to wszystko? Ja nie widziałem, wiesz, bo ślepy jestem. Ale to nie tak. Nie, jego nie, jakby nie... Shine. W sumie teraz to zastanawiam się, czy chodziłeś ze mną dla miłości, czy po prostu, żeby inne dziewczyny cię zazdrościły, albo żeby tacy ludzie jak on. Jak to, o co ci chodzi? Przecież oczywiście, że dla miłości. Serio? Przed chwilą chodziłaś mnie, przepraszałaś, a teraz? Co ty myślisz? Nawet jakbym ci wybaczył, to pewnie byś polecała do niego. Na skrzydłach najlepiej jeszcze. Załatwić ci może jakieś? Kolega pracuje w firmie, gdzie tworzą te rekwizyty do filmów. To może się przyda, co? Może najlepiej od razu będzie, jak pójdziecie prosto, nie? Ale nie! Dusty! Ja naiwny cię kochałem. I myślałem, że coś z tego będzie. <laughs> No, jak widać, niestety nie. Nie można polegać na tobie. Ani zresztą na sobie samym. Dusty, to nie tak, rozumiesz? To tylko kawa. No to słusznie powiedziałby na randkę. Pierdziele, przejęzyczył się, co za jeju szczegół naprawdę najważniejszy w całym zajściu.
No właśnie w tym problem, że najważniejsze. Wiem, nigdy nie poszła z nim do łóżka. Tak? Nie poszłabyś? Na pewno się zastanów. Przecież jesteś taka wolna od wszystkiego niby. I ja to twój przyjaciel. Co ja z twoim nawet przyjacielem nie jestem, to o czym tu rozmawiamy. Dlaczego bym nie poszła? Jest jedna zasada, dlaczego bym nie poszła. Bo poszłabym tylko z tobą, z nikim innym więcej nie. Nawet gdyby mi się oświadczył. Nigdy. Bo tak naprawdę tylko ciebie kocham. Patrz, bo uwierzę. Ojeju, ojeju, Dusty, zostajemy przyjaciółmi, a pierdziele normalnie. Się weź nie zesraj. Nie mogę uwierzyć, że zniżyłaś się do takiego poziomu. Naprawdę, nie mogę uwierzyć. I jeszcze kłamiesz mi żywe oczy, że mnie kochasz. Cię kocham, Dusty. Kocham cię. Na pewno. Na pewno. A ja ciebie nie.
Hello, it's me. I was wondering if after all these years you'd like to meet to go over everything. They say the time's supposed to heal, but I ain't done much healing. Hello, can you hear me?